Dobra, udało się, jestem na żywo. Słuchajcie, przejeżdżam przez granicę na Świecku. Będę starała się wrócić jutro do domu i uniknąć czternastodniowej kwarantanny. Ze względu na to, że wczoraj grzmiało, czy to rzeczywiście jest możliwe, postanowiłam, że specjalnie dla Was odpalę live'a właśnie na granicy. Muszę zwolnić. Już stoją, dobra. Jestem przygotowana, mam armatę dokumentów. Zobaczymy, czy mnie schaltują. Widzę, że samochody normalnie przepuszczają. Zobaczymy, czy też będę miała tyle szczęścia. Stoją. Jezu, jak to strasznie to wygląda. W maskach, w rękawiczkach. Każą mi się zatrzymać, okej. Dzień dobry.
Dzień dobry. Na kwarantannę?
Nie, no chyba pan źle zmierzył. Niemożliwe. No, no niemożliwe.
Nagrzała pani za bardzo.
No, w słońcu siedzę, niemożliwe. No żartuje pan sobie.
No dobra, im niżej schodzę, tym niższa temperatura.
To dobrze czy źle?
Chyba powinno być odwrotnie. Obywatelka Polski?
Tak.
Pod wiatę. A tu jak to z temperaturą będzie dobrze? Czy jeszcze raz panią strzelę?
Panowie, ja od dziesięciu dni siedzę w domu.
Za mocno pani nagrzała w tym aucie.
No mówię, schodzę niżej, to temperatura spada, no.
Ale to dobrze czy źle?
Powinno być odwrotnie.
No nie wiem, no.
Serio?
No zaraz pani jeszcze tu odsłoni, zobaczymy, no.
Mam zjechać?
Ja myślę, że jest okej. Okay. Zdenerwowała się pani teraz.
No jestem zestresowana.
Pod wiatę.
Nie... Tam zjechać, tak?
Pod wiatę tutaj zapraszamy, tak.
Okej. Słuchajcie, pokazuję termometr trzydzieści osiem i pół stopnia gorączki. Nie mam gorączki oczywiście, czuję, że nie mam gorączki. Jadę w słońcu cały czas. Ale kazali mi zjechać, także jestem zestresowana, <laughs> cała się trzęsę. Ktoś do mnie przyjdzie? Aha. Dobra, jestem cały czas, żebyście widzieli, jak to wygląda. Ale się trzęsę, ja cię kręcę. Ale widzę, że nie tylko ja.
Dobry.
Dzień dobry. Jak to pani wygląda?
Kazali mi tu...
Skąd pani wraca?
Z domu jadę do firmy, do Polski, do Gorzowa.
Do Gorzowa. Dobrze. E...
Potrzebuję dwadzieścia cztery godziny, wracam.
A pani gdzie pracuje? W Niemczech?
W Berlinie.
W Berlinie pani pracuje. Dobrze. E... Proszę pokazać mi dokument tożsamości jakiś. Dobrze. A firmę pani ma w tym, w Niemczech, tak? Ma pani, ma pani jakąś umowę?
Wszystko. Proszę, wszystko tu.
No może pani otworzyć, nie chcę pani brudzić tym rękawiczkami, żeby pani mogła mi tylko pokazać.
Aha, okej. Jasne.
Świadczenie o pracy, Berlin, dobra.
Już panu pokazuję umowę, wszystko mam przy sobie.
Dobra, dobra, wystarczy.
Wystarczy?
Tak, yy, momencik, ja to przesunę te autko i pani będzie mogła pojechać.
Dobra. Uh. Ale jaja. trzydzieści osiem i pół. Czy on... Kochanie, pewnie jesteś na live'ie. E, zaświadczenie od pracodawcy, bo jestem również zatrudniona w firmie zero siedemset Księgowy, że jadę w delegację do naszej spółki zwrot podatku kropka info i na podstawie tego dokumentu i dowodu tożsamości mnie przepuścili. E, pytali również o e, Arbeitsvertrag, o umowę o pracę, czyli ewentualnie umowa o pracę całkowicie Wam starczy. Pytał o to, jak pomóc przedsiębiorcom, także zgłaszajcie się do mnie, jeżeli chcecie uzyskać jakichkolwiek informacji, jeżeli prowadzicie działalność na terenie Niemiec albo jesteście na umowę zatrudnieni, zgłaszajcie się do mnie, chętnie pomogę. Nie widzę Waszych komentarzy, macie pytania, to zadawajcie je, postaram się ustosunkować do każdego z pytań. I jeszcze raz podkreślam, nie mam gorączki, czuję się świetnie, wożę przy sobie termometr, pięć kilometrów przed granicą sama zmierzyłam sobie temperaturę, pokazywało trzydzieści sześć i pół, po prostu jadę w słońcu. I jestem zestresowana, bardzo zestresowana.
No, a jak siedzicie w domu, to jest świetny czas na rozliczenie podatku. Zapraszam do naszej placówki, możecie się z nami skontaktować również online. W Gorzowie sztab specjalistów pracuje nad tym, żebyście uzyskali jak największy zwrot z podatku. Także przy okazji zapraszam. I jeszcze dwie ciekawostki. Trzy kilometry przed zjazdem na Frankfurt, jak jedziecie autostradą Neukölln, stoi mobilny fotoradar. Ograniczenie prędkości sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, także uważajcie na siebie, jak będziecie tamtędy jechać. I kolejna informacja, dostałam, dostaliśmy z Darkiem propozycję zakupu y, okazji inwestycyjnej, dlatego też między innymi ruszam do Gorzowa. Fajnie się złożyło, że mogę dwie pieczenie upiec na jednym ogniu. Pochwalę Wam się po południu, bo podpisuję akt notarialny. Życzę Wam miłego dnia, uważajcie na siebie, bądźcie zdrowi, nie musicie, nie wychodźcie. Chcecie pomóc innym, pomagajcie. Teraz wszyscy Was potrzebują, musimy się wspierać nawzajem. Bardzo dużo przedsiębiorstw upada. Widzę to, bo prowadzimy z Darkiem największe biuro księgowości w Niemczech i widzę, co się dzieje. Także jesteśmy dla Was, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Stoimy na straży. Będzie dobrze, wszyscy razem sobie poradzimy. Miłego dnia Wam życzę jeszcze raz. Ja jadę bezpiecznie do mojej mamusi, za którą się stęskniłam. Będę mogła jej zrobić zakupy i ją trochę wesprzeć, bo jest sama teraz. Także do zobaczenia. Całuję. Buziaki. Cześć. Tylko wiecie co, nie wiem, jak się rozłączyć. Zakończ jest, dobra. Jeszcze raz, miłego dnia. Cześć.